Wystarczy rzut okiem na przeciętne opakowanie środka do czyszczenia, żeby zobaczyć, że pełno tam chloru, sztucznych barwników, aromatów, wybielaczy i mnóstwo jeszcze innej chemii. Pytanie, jak ta cała chemia działa na nasze zdrowie?
Doskonale wie o tym dr Aleksandra Rutkowska ze startupu naukowego Detoxet, z którą łączymy się przez internet. Już za chwilę opowiemy Wam, jak domowymi sposobami unikać nadmiaru chemii. Na razie jednak posłuchajcie, dlaczego potrafi ona być szkodliwa.
Jakimi środkami czystości sprząta Pani swój własny dom?
Najczęściej staram się wybierać naturalne środki, czyli ocet, cytryna, kwasek cytrynowy i przede wszystkim soda oczyszczona.
No tak, ale nie wszyscy tak robią. Znakomita większość Polaków kupuje po prostu takie regularne środki czystości w drogeriach. Jak one na nas działają?
To są środki powierzchniowo czynne, konserwanty, rozpuszczalniki, wybielacze. One niestety mogą działać drażniąco na naszą skórę, mogą podrażniać drogi oddechowe.
Czy to prawda, że jeśli bardzo często sprzątamy nasz dom takimi chemicznymi środkami, to możemy to porównać do palenia papierosów?
Niektóre badania obecnie wskazują, że możemy, ponieważ bardzo wiele takich substancji zawiera substancje drażniące układ oddechowy. Natomiast wiemy również, że takie drażnienie stałe, przewlekłe układu oddechowego zwiększa ryzyko chorób związanych właśnie z układem oddechowym, typu astma czy ryzyko raka płuca.
Wychodzi więc na to, że nawet osoby niepalące mogą mieć problemy z płucami z powodu chemii gospodarstwa domowego, która teoretycznie ma zapewnić zdrowe środowisko wokół nas.
Czy naukowcy są już pewni, że te środki czystości chemiczne mają wpływ na zwiększenie liczby alergików w społeczeństwie, w populacji?
Są przesłanki do tego, żeby wskazywać po pierwsze, że przesadna czystość, zwłaszcza w okresie niemowlęcym i dziecięcym, może zwiększyć ryzyko alergii w okresie starszym, ale również to, że te substancje, które dodawane są do środków chemicznych, mają również działanie alergenne, zwłaszcza różnego rodzaju barwniki czy środki zapachowe. Także zdecydowanie rekomendowane są środki naturalne.